Cześć, jestem Janek Games i chciałem pokazać konsolę PlayStation Portable, która miała swą premierę w dwa tysiące czwartym roku i chcę wam zaprezentować, jak wygląda, jak ma interfejs i jak e, właściwie z niego korzystać. Jest to konsola mała, to oczywiście nie pytajcie się, że to będzie taka większa konsola, to jest mniejsza konsola. Oczywiście widzicie białe, niebieskie tło, oczywiście to jest moja ściana, no właściwie tak musiałem kamerę zrobić. Y, To oczywiście następny film, w którym komentuję, dlatego że mówiłem, nie mówiłem chyba, że w grach nie komentuję, dlatego że ja jestem, mam słaby mikrofon i dlatego nie komentuję na, w grach komputerowych, dlatego nie słyszycie żadnych komentarzy w, na filmach jakichś. Ja po prostu bez komentarzy nagrywam na YouTubie, ale inaczej komentuję właśnie w takich filmach, gdzie nagrywam przez telefon albo też przez laptopa, właściwie takie przez ten aparat. Oczywiście następny ten film będzie pokazywany z konsolą PlayStation Portable, jak ona wygląda i jak z niego korzystać. No i o, o jak nie rana. Boli. Dobra. Wam pokażę, są to trzy rzeczy, trzy rzeczy. Jest to oczywiście konsola, gry, no i ładowarka. Wam pokażę też trzy rzeczy. Pokażemy najpierw od ładowarki, bo ładowarka jest taka troszkę mniejsza. No to oczywiście, o, tak zrobię niższe troszkę. O, dobra, tak będzie idealnie. Dobra. Yy, mamy oczywiście ładowarkę. Ładowarka jest to oczywiście taka, powiedzmy na to ładowareczka. Jest to podobna do takiego Asusa, którego posiadam, laptopa, i bardzo podobna jest do tego, yy, też ta wejściówka. Z niego korzystam dlatego, że jest potrzebna mi ładowarka do używania, żebym podłączył i naładował P S P, bo oczywiście P S P jest to konsolą przenośną i dlatego też trzeba mieć ładowarkę przy sobie, kiedy chcemy naładować. I to jest naprawdę potrzebne, żebyśmy mogli go naładować i używać. Oczywiście mamy wejściówkę też, taką samą do laptopa. Tak wygląda ona. Jest mała, muszę przyznać, i też idealna na korzystanie z tego, jak mamy tutaj korzystać. No, ładowarka jak ładowarka jest potrzebna do naładowania naszego oczywiście naszej konsoli. Też wiem, że też jeśli widzicie z grami, które będą też bardzo inaczej. Jak ktoś zna P S P, to już wie, czego się spodziewać, a jak ktoś nie zna P S P, to tego się nie spodziewa. Zobaczycie. Oczywiście ładowarkę dostaliśmy w zestawie. Oczywiście ładowarka naprawdę jest potrzebna. Możecie, ona jest mała, to możecie ją brać wszędzie. Nie zajmuje dużo miejsca, no to możecie sobie ją wziąć i idealnie na podróż albo gdzieś sobie w pracy sobie pograć te konsoli. Przepraszam za te dźwięki, tam słychać moją mamę albo moje, też mojego braciszka. Też inaczej będziecie słyszeć mojego brata przez przypadek.
Właściwie ładowarka będzie też jest bardzo ważną rzeczą przy tej konsoli, bo bez ładowarki to po prostu nie będziecie mogli grać już, bo oczywiście też w tej konsoli jest wbudowana bateria, no to też jest ważne. Dobra. Zacznijmy od następnej rzeczy, będzie to gra. Mam ponadto trzy gry, które w jednej grze nie mam płyty. Jest to gra Burnout, Burnout Legends właściwie. Need for Speed Carbon, On the City, to jest wersja P S P, to oczywiście się nie dziwcie, tu mam P S P i moją ulubioną grę Secret Agent Clank. Niestety w tej ta gra nie ma płyty, niestety. No i właściwie y, chcę to kupić sobie płytkę do tej gry, żebym mógł w to zagrać, ale dobra. Y, co mówiłem, y, będzie to płyta, nie, nie będę tej gry, tej gry, bo mam oczywiście jedną rozwaloną. To jedynie tylko wam pokażę Burnouta. Jest to taka płytka. No właśnie, taka płytka, taka, taka płyta jest w tej konsoli, jest to płyta U M D. Oczywiście U M D jest to ważna też no rzecz. W tamtych latach, kiedy została wydana konsola, nie było nigdzie jeszcze takich kart, takich małych karteczek, to już jest na P S Vita albo na Nintendo Switch. Jest to, było jeszcze to na konsoli i w takich sposobach mogliśmy też je brać w takich na etui, też na etui takie były miejsca, gdzie mogliśmy sobie właściwie wkładać te płytki i sobie brać ze sobą do, z etui i z konsolą. I bardzo też fajne to jest. To jest też ważna rola w tej konsoli, że konsola, właściwie konsola ma tak pokazane, że ma wbudowane U M D. No i bardzo też fajne jest tutaj, pokażę wam instrukcję też nawet tej gry. Też instrukcja jest taka prostokątna, taka bardzo inna niż w innych konsolach. Też w innych konsolach to były są takie kwadratowe albo inne, na, bardziej na PlayStation trzy i bardziej na P S cztery takie kwadratowe instrukcje były. Oczywiście Burnout to jest moja ulubiona gra wyścigowa. Też bardzo lubię Burnouta zagrać. Burnout Legends. Ja bardzo wspominam sobie w wersji P S P. W wersji P S P nigdy nie grałem Burnouta, ale grałem na emulatorze P S P, które też działa, ale wolę sobie po prostu zagrać wyłącznie na yy, graniu na oryginalnej konsoli. Dobra. E, grami mamy już wszystko, to oczywiście mam te trzy, gdzie e, Secret Agent Clank, e, Need for Speed Carbon Outcast City i Burnout Legends. I oczywiście chcę kupić sobie jeszcze Burnout Burnout, nie pamiętam jaka to była część, ale też wersja na P S P, która też została wydana i też chcę sobie to kupić i te karty pamięci. I zaraz zobaczcie z tą kartą pamięci. Dobra, zaczynam teraz od y, włóżciu programu. Jest to konsola P S P. No właśnie, P S P. Jest to konsola mała, ale też się na niej da gra. To oczywiście jest ważne w tej konsoli, że jest to konsola mała, ale też bardzo fajna, której możemy sobie odpalić bardzo fajne gry. Ja oczywiście posiadam pierwszą wersję P S P, tą wersję, nie wiem czy to była Slim, chyba to Slim była, właściwie nie pamiętam. Ja posiadałem tą, ja posiadałem wersję tą najnowszą P S P i tą wersję ostateczną, która była chyba troszkę słabsza od tego, bo tutaj tam mieliśmy tak przyciski właściwie nie włączając się tutaj, tylko po prostu mieliśmy inaczej. To jest, to było inaczej trochę, ale e, posiadam P S P, dlatego że P S P też darzę dużym sentymentem, z powodu tego, że P S P bardzo uwielbiałem używać i dlatego też od kolegi właściwie kupiłem tą konsolę. No i właściwie P S P jest u mnie dalej. Mamy oczywiście ekran troszeczkę taki malutki, który oczywiście w takiej rozdzielczości mniejszej daje. Możemy oczywiście też ustawiać tę konsolę jak chcemy, to oczywiście w ustawienia i właściwie tutaj też możemy zmienić rozdzielczość, ale też możemy tą konsolę podłączyć do telewizora, to oczywiście musimy mieć taki chyba adapter, nie pamiętam jak to się nazywało, do konsoli, ale w tym właściwie troszeczkę będzie więcej tego odcinka teraz, dlatego że chcę wam omówić wszystko, co jest tutaj potrzebne. Oczywiście w tej konsoli posiadamy jedną gałkę analogową, to oczywiście jedna gałka analogowa, kurna, te psy słyszycie mnie, te psy słyszycie. Jedną gałkę analogową, która jest to nowość w tej konsoli, nowość, że mamy jedną gałkę analogową, to mieliśmy trudniej zagrać w takie nowsze gry, takie, trudniej, takie gry, które były, są trudniejsze od, na P S P. Mamy oczywiście tylko dwa przyciski R, chyba mamy przyciski R i przyciski L. I oczywiście nie ma R dwa albo L dwa, L jeden albo R jeden albo L dwa albo R jeden, tylko mamy R i L. To oczywiście też było trudniej, bo w innych gierkach nie mieliśmy właściwie przyciski dwoma, gdzie musieliśmy to zrobić, a tutaj mamy inaczej, że mamy tylko jedne przyciski L i R, to jest ten też. Tak, co dalej? My oczywiście pamiętamy jak zawsze, w, jak było to w konsoli albo na padzie, mamy krzyżak. Krzyżak jest e, też jest znany, też fajnie się e, u nas wciska, to mi też nie przeszkadza. Mamy oczywiście też przyciski, które oczywiście też są przydatne do grania. E, co mamy dalej? Mamy z tyłu, z dołu nic, właściwie tutaj na dole. E, tu mamy miejsce, gdzie możemy wczepić sobie tutaj, chyba nie pamiętam co to było, ale coś wczepić, żebyśmy mogli sobie mieć taką bransoletkę z konsoli. Tu mamy wejście na słuchawki, tu mamy wejście na słuchawki, tu wejście nie wiem na jakie, a tu mam wejście na ładowarkę, co pokazywałem, to oczywiście wam pokażę tą ładowarkę.
Że tutaj wczepiło, wszczepiało się łado... Ej, to ona się nie mieści, czy to? Czekajcie, to było to? Hmm. Kurna, coś tutaj chyba mnie zmyliło albo coś. Hmm. Coś tutaj... Aha, to nie jest ładowarka to P S P, to przepraszam, mamy inną ładowarkę. Teraz to oczywiście dopiero zobaczyłem, że inna wejściówka. Dobra. No przepraszam za to, no, to jest inna ładowarka, mam in, tam oryginalną, którą chyba zrobię cięcie i wam pokażę. Dobra, zrobiłem cięcie na chwilę i mam ładowarkę oryginalną, to jest ta oryginalna. E, pomyliłem się, bo myślałem, ona jest trochę podobna do tego chyba. Nie, nie jest tak podobna. To oczywiście mylenie było. To jest oczywiście oryginalna ładowarka do P S P. I e, właściwie teraz już zauważyłem, że była inna wejściówka. Myślałem, że zgubiłem ładowarkę, bo jej nie używałem. Jest ładowarka. No i wam pokażę, że na tej konsoli tutaj mamy wejście na przepchnięcie. Tu. No. No. I tutaj się ładuje nasza konsola. Konsola wytrzymuje chyba trzy cztery godziny, nie wiem. Chyba mniej, bo właściwie nie pamiętam dobrze. E, e, właściwie pamiętam, że e, konsolę jak korzystałem, to tak trochę wytrzymywała. E, ale tu mamy wejście na te, na to. Tu mamy oczywiście przyciski PlayStation tutaj. PlayStation to oczywiście wyjście, gdzie możemy wyjść z gry i wejść do tego menu naszej konsoli. Mamy minus i plus. To oczywiście mamy tutaj podgłaszanie, podgłaszanie i przyciszanie. To jest oczywiście ważne też. Mamy te, tych dwóch przycisków nie, nie wiem oczywiście, dalej nie, powiem, nie mogę wam powiedzieć, właściwie nie znam tych przycisków dobrze. Mamy oczywiście Start i Options chyba, tak? A nie, Select, Select to był. No i oczywiście to są przyciski. Te dwa przyciski nie były właściwie w konsoli, bo tam nie było w napadzie, bo oczywiście to jest powiedzmy to nasz taki telewizor, taka konsola telewizoryczna. Ale dobra. Co mamy z tyłu? Z tyłu to jest... A, czekajcie, bo jeszcze tutaj wam pokażę. Tutaj mamy podłączenie się do internetu, bo oczywiście jest to pierwsza konsola, która nam podłącza się e, i możemy kupować gry cyfrowe. To oczywiście jest e, pierwsza konsola, która nam umożliwia granie gier cyfrowych, których nawet jeszcze nigdy nie zagraliśmy. To jest oczywiście nowość.
W tej konsoli to była taka pierwsza konsola, która nam umożliwiała granie na PlayStation Network. Tu mamy oczywiście tych też przycisków, nie wiem do czego służą, ale też może się kiedyś dowiemy. E, oczywiście, co mamy z tyłu? Z tyłu, czekajcie, tu jeszcze, mamy tu wejście na kartę pamięci. Czekajcie. Ech, na kartę pamięci. Karta pamięci tutaj wkładamy na tą, tutaj do środka i tu wkładamy naszą kartę pamięci. Dlatego, że karta pamięci jest też y, potrzebna. Jeszcze w tych latach to jeszcze potrzebna była karta pamięci. Jeszcze nie dało nam umożliwienie sobie po prostu bez grania właściwie w, pamię-, w, w pamięci masowej i tylko właściwie jeszcze było potrzebna karta pamięci i też w tej karcie pamięci były gry. Też oczywiście mogliśmy w tej karcie pamięci i jak właściwie odłączymy tą kartę pamięci i kupimy sobie nową konsolę P S P i właściwie tam włożymy, no to oczywiście tam gry będą zapisane i będziemy mogli sobie też w nie zagrać. To jest też fajna opcja. Tu mam też ważną rzecz, mam tu wejście U M D. Oczywiście tutaj odkleiłem, dobra. Wejście U M D to jest ważne przy konsoli P S P, dlatego że na P S P było takie wejście U M D. O, tu jest wejście U M D, tak wygląda U M D. Tu jest troszeczkę rozwalone, ale też to się da zamknąć i fajne to jest też, że ta klapka nam mieści te gry i to jest też wa-, fajna ta rzecz. Dobra, co jeszcze tutaj była opcja? Tutaj coś było. Już pamiętam. Tu wejście na baterię. Tu może to odczepię. O, tu mamy baterię, tak wygląda bateria. Bateria jest też ważna. Jak ktoś by nie posiadał baterii, to by musiał grać pod ładowarką. To też jest ważne. Musimy odczepić tą klapkę, którą tu mamy baterię i tu klapka jest nam potrzebna. I to jest też ważne, że jak oczywiście zgubimy naszą, na tą, tą konsolę, to, tą baterię P S P, to oczywiście też, y, będziemy musieli grać niestety też pod ładowarką, a pod ładowarką jest trudniej, to jest konsola oczywiście y, firmy Sony. No i też bardzo fajna rzecz, że mamy oczywiście baterię jeszcze, to oczywiście też jest bardzo ważne. Co tu jeszcze mamy? Może mogę wyłączyć? No niestety, wam nie pokażę graniem w tą grę. Nie mogę, nie pokażę wam właściwie menu konsoli, ale jak ktoś wie, jak to się robi, no to wie. Tutaj, a, właśnie, tu jest włącznik P S P, tu musimy, tu możemy blokować P S P, to oczywiście możemy tutaj sobie zblokować, żebyśmy nie sterowali. I dlatego, przepraszam za te dźwięki, ale tata dzwoni. Dobra, i kończę. Dzięki za oglądanie. Przepraszam za to, mój tata dzwonił, ale dobra. E, to oczywiście P S P posiadamy i właściwie to jest wszystko z tego. Dzięki za oglądanie mojego, na moim kanale Janek Games. Ten poradnik, ten poradnik przyjdzie jutro albo kiedy indziej. No chyba spodziewajcie się jeszcze dzisiaj wieczorkiem. Dzisiaj właściwie kończę odcinek. Dzięki za oglądanie, cześć.